Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem słyszalny, chyba jestem. Od razu komunikat, że poprzedni wywiad tutaj raczej nie nadawał się do publikacji z przyczyn, nazwijmy to, technicznych, także nie jest dostępny, ale mam nadzieję, że na ten temat uda się jeszcze zrobić jakieś materiały. No, tak czasem bywa. Na to wpływu nie mam. Co się dzieje w naszej kochanej ojczyźnie? Może o tym powinniśmy powiedzieć. Dzisiaj Donald Tusk był w Brukseli i zostało mu obiecane, że będzie kasa z K P O, ale tutaj też wrze w, w no powiedzmy środowisku, w środowisku konfederackim i widzimy, Janusz Korwin-Mikke coraz śmielej krytykuje kampanię u Moniki Jaruzelskiej. Nie będę teraz tego puszczał, bo myślę, że jutro zrobię taką analizę wywiadu całości. W każdym razie ciekawe tam się pojawiły sytuacje, ciekawe wypowiedzi, między innymi krytyka kampanii. Najbardziej mnie rozbawiło, jak Korwin krytykował Tumanowicza, że w prawyborach w, o, wyleciała mi z pamięci nazwa tej miejscowości, Wieruszów chyba, coś takiego. No, Tumanowicz kazał Korwinowi grać w szachy, a później chłopaki grali w pokera i Korwin tutaj właśnie spostponował, powiedzmy tak, tę kampanię wyborczą. Zasadniczo to, co się dzieje w Konfederacji teraz, nie ma aż takiego politycznego znaczenia, mimo tego, że delegacja, i to obszerna, nawet Wipler był w tej delegacji, uczestniczyła w rozmowach z prezydentem Andrzejem Dudą w Pałacu Prezydenckim, dawniej Namiestnikowskim, to jednak Konfederacja wydaje się w tej chwili, tak jak powiedziałem, politycznie bez znaczenia, nawet jeżeli chciałaby większość, ta potencjalna dwieście czterdzieści osiem posłów, jeżeli ta większość chciałaby obalić weto prezydenta, no to i tak Konfederacja się do niczego nie przyda. Z ciekawostek to Grzegorz Braun wrzucił na swojego YouTube'a taki materiał Koło Korony Konfederacji Polskiej i zaznaczył, mówiąc tam w tym materiale, że no to jeszcze jest takie nieformalne i tak dalej, że ma nadzieję, że będzie klub, ale było to swoiste, raczej można było to zauważyć, wychwycenie, czy, czy może nie wychwycenie, można było to wychwy-, wychwycić, ale było, było to danie znać, że no uważajcie, uważajcie, jak będziecie podskakiwać, to nie będzie już klubu, tylko założymy własne koło. Mamy taką możliwość, bo czterech posłów ma Grzegorz Braun teraz. I no to jest ciekawe, ale najciekawsze, jeśli chodzi o to środowisko, o którym no zresztą tutaj też często mówię, więc wypada parę słów powiedzieć, to groźba założenia nowej partii przez Janusza Korwin-Mikkego. I on tutaj, i on tutaj właśnie, jeszcze zobaczę na czat, i on tutaj groził u Jaruzelskiej i w Super Expressie również występ, gdzie tam <laughs> oczywiście dał do wiwatu, że jeżeli na sobotniej Radzie Krajowej sprawy nie pójdą po jego myśli, między innymi Przemysław Wipler ma być wyrzucony, no to wtedy Korwin odchodzi, zakłada własną partię. I jestem ciekaw, jak będzie, jaki będzie miało to wpływ na... Tak jest, jest Mikke, jest zabawa, witam wszystkich. Jestem ciekaw, jaki będzie miało to wpływ na całość Konfederacji, na no, powiedzmy to środowisko, dlatego że Korwin ma trochę zwolenników, ale w partii Mentzen zrobił porządki. Wydaje się, że wywalenie Korwina już wcześniej było planowane, więc to będziemy śledzić. Tutaj no dzisiaj taka zajawka, bo no, ten wywiad <laughs> musiałem z przyczyn technicznych trochę wcześniej zakończyć, więc jeszcze chcę tutaj zakomunikować kilka rzeczy. Polecam wywiad, też wrzucę na kanał z doktorem Napiera, doktor Napierała zrobił ze mną wywiad na temat regionu lubuskiego, zachodniopomorskiego. Myślę, ciekawa perspektywa, która tak często nie jest widoczna. Tutaj możemy sobie zobaczyć też na moim kanale dwa materiały z wczoraj, czyli analiza wywiadu z Kołodziejczakiem, Mazurka, no tam ostro było, a także fragment książki Narodowcy, gdzie prorosyjscy narodowcy zostali dosyć dobrze opisani, co mnie ciekawi, więc zachęcam do tego. No i niedługo też wywiad na temat polskiego kościoła. Mam nadzieję, że uda się jak najszybciej to przeprowadzić. Chciałbym jak najwięcej tu wywiadów, różnych też materiałów realizować, żeby to trochę zrównoważyć. Z jednej strony trochę moje live'y, z drugiej strony też live'y z ciekawymi gośćmi. Polecam też wywiad z Pawłem Rakowskim, który, który myślę jest bardzo ciekawym ekspertem. No to jest taki ekspert przez duże E, człowiek, który rzeczywiście wie, o czym mówi, dlatego że chociażby bywał w Palestynie, bywał w, w Libanie i tak dalej, w Izraelu i polecam ten wywiad właśnie na moim kanale. Co jeszcze? No, myślę, że chcia- no cały czas mam taką jakby taki pomysł, czy taką zajawkę, żeby zrobić rozmowy z widzami. Tylko pytanie, jak by to można było zrobić, czy przez, czy przez Discorda, czy, czy, czy przez Skype'a, może przez telefon, no, swojego numeru prywatnego tak nie chcę za bardzo podawać, ale można by było coś takiego zrobić, czyli no po prostu rozmowy z widzami, jakiś feedback, feedback i tak dalej. Od razu zachęcam też do śledzenia na Twitterze, gdzie no, Konfederacja cały czas dostaje bęcki. Chcę powiedzieć, że ten temat Konfederacji no już trochę mi tak nie leży, dlatego że no co już można powiedzieć o tej Konfederacji? Dostali się do Sejmu, miała, na początku wskazywało wszystko, że będzie klęska, później się okazało, że no klęski aż takiej nie ma, ale jest porażka względem oczekiwań. I co może Konfederacja robić, to tylko tam kuksańce jakieś wysyłać do, do rządu, czy też no, powiedzmy do tej opozycji pisowskiej, jaka się szykuje. Zresztą to jest ciekawe. Dziś wypowiedź prezydenta Dudy i zapowiedź tego, że trzynastego listopada będzie pierwsza, pierwsze posiedzenie Sejmu. No i jestem bardzo ciekaw, czy Morawiecki dostanie jako pierwszy możliwość sformowania rządu, czy jednak, czy jednak od razu Donald Tusk jako, no już wiadomo, desygnowany powiedzmy przez, na razie nieformalnie, ale jednak przez tę większość, która nadchodzi. Także będą polityczne przepychanki, będzie co komentować. No chciałbym trochę ogólnopolskiej polityki również komentować. <laughs> Tak. No, tak jak powiedziałem, tutaj Filip Socha, musiałem, ten wywiad nie nadawał się do, do publikacji ze względów technicznych i na tym poprzestajmy, ale no tak bywa czasem. Problemy techniczne czasem człowieka uderzą i jak się nadaje na żywo, to pewnych rzeczy nie można przewidzieć, także tak to wygląda. I no cóż, zapraszam na mój kanał, zapraszam do, patro, na, do tego, żeby, pat, no, żeby patronate wchodzić, tak, żeby patronować, tak tutaj się troszkę zawahałem, czy można użyć tego słowa, ale w jakiejś mierze można. No, staram się ten kanał rozwijać, ale no, chodzi o to, żeby dostarczyć jakiś ciekawy content. Tak jak powiedziałem, nie samą Konfederacją człowiek żyje. Tutaj jeszcze powiem o procesie z Panasiukiem, który wy-, wygrałem jak na razie. No zobaczymy, czy Panasiuk złoży zażalenie od postanowienia sądu rejonowego w Lublin, ale w Świdniku. No musiałem do tego Świdnika się fatygować. To jest tak ciekawie, no, że ktoś ciebie o coś pozwie, musisz gdzieś tam jechać, głowę ci zawraca, ale w sumie się cieszę, bo doświadczyłem ciekawej sprawy. Myślę, że trzeba teraz kontr-, po prostu nie myślę, no taką decyzję podjąłem o kontrataku. Jeżeli dostanę to postanowienie sądu o umorzeniu, to też wszystko opublikuję. I no, mnie też zaczął wciągać ten wywiad, ale no problemy techniczne i, i trudno. Może, może nagramy jakąś dogrywkę, ale to jak te problemy techniczne uda się, uda się mm, trochę powiedzmy, naprawić, tak no. Tak więc słuchajcie, no śledźcie mój kanał i krótki stream, tutaj taki komunikat odnośnie dalszych spraw na kanale, no i też taki krótki komunikat w sprawie tego wywiadu i tych problemów technicznych, które się zdarzają, no trudno. Tak jak taki złoś-, złośliwość rzeczy materialnych, można by powiedzieć. Ale to już bez żartów, to, to mam nadzieję, że uda się tutaj też zwiększyć zasięgi. Zachęcam do udostępniania tego kanału, do dawania łapek w górę pod materiałami. Myślę, że jutro, jutro sobota, znaczy piątek będzie, tak, jutro sobota, niedziela, zrobimy sobie podsumowanie też tego, co dzieje się w Konfederacji, ale tak jak powiedziałem, z bólem serca już na tę Konfederację patrzę, bo jest wiele istotniejszych tematów niż Konfederacja. Tak jest. No, to może dogrywka będzie, ale zobaczymy. Witam, Karolu. Właśnie. Tutaj może też się uda z Karolem Wilkoszem nagrać materiał. Karol ciekawe polityczne analizy przeprowadza. Pewnie w niektórych sprawach się różnimy, ale to tym lepiej dla, a to tym lepiej dla, powiedzmy, programu. Także z Karolem się pewnie skontaktuję. Zresztą jesteśmy w kontakcie, no i tutaj rejestr. Adwokat, czy jest szansa na wywiad z kimś z szurów z dawnego w realu, Rolą Szlachtowiczem? No myślę, że nie. Tutaj raczej ciężko by było. Zresztą taki wywiad, nie wiem, czy coś by dał. No bardziej byłaby to taka mm, trochę, nie wiem, przepychanka, czy też takie widowisko. No merytorycznie to raczej tutaj byłoby słabo. Nie, tutaj nie mam z tymi ludźmi kontaktu. Całkowicie mosty zostały spalone. Ja przeszłość za sobą zostawiłem. I choć, tak jak mówię, no teraz trudne sytuacje też czasem mnie spotykają, to jednak się z tego cieszę, że tak, a nie inaczej, że tak, a nie inaczej się to wszystko ułożyło, bo mogę teraz tworzyć bez skrępowania, robić wywiady i materiały, tutaj live'y na tematy, no wiecie, nikt mi nie usunie programu, tak jak Rola mi usunął ten program słynny. To jest ciekawe z tym Rolą, że on całkowicie, że on się całkowicie wycofał, nie ma go we w Realu dwadzieścia cztery, zobaczcie, no chyba dawno no nie ma programu, ale wystąpił u niejakiego Sebastiana Czaplińskiego, który tytułuje się Supercenzorem. No wywiad taki dosyć śmieszny, ale wykręcił sporo wyświetleń, trzydzieści dwa tysiące i tak się zastanawiam, no to co Rola nie ma czasu na w Realu dwadzieścia cztery, ale do jakichś tam na jakichś kanałach występuje. Jest to pewnie związane z tym, że Szlachtowicz nie chce go wpuścić, no bo Szlachtowicz nie po to teraz jest redaktorem naczelnym. Liczyli wszyscy na to, że Rola będzie posłem i będzie z nim trochę spokój w tej telewizji. Tak się nie stało, jak wiemy, Rola dostał kopniaka i mocno to przeżył, chyba nadal to przeżywa, zatapia smutki. Więc Więc w tym temacie no jeszcze na pewno będzie się działo. Myślę, że to środowisko, to szeroko pojęte środowisko Szuri, czy też skrajnej prawicy, włączając w to Konfederację, no, czeka niezbyt jakaś świetlana przyszłość. Więcej będzie konfliktów, więcej będzie jakichś niesnasek niż wspólnego działania. Minęły czasy, kiedy to środowisko było skonsolidowane. Wydaje mi się, że od dwa tysiące piętnastego roku można zaobserwować taką dezintegrację po prostu. I trzeba wiedzieć, że no, nie tylko to środowisko, wiadomo, że lewica to pewnie tak samo jest skłócona, ale no ja mogę mówić o skrajnej prawicy, bo znam to środowisko na wylot. Tam ilość kłótni, ilość zawiści, ilość nienawiści wzajemnej jest tak duża, że no, wątpię, żeby dało się to ukryć, zwłaszcza że już widzimy rozpad Konfederacji tak naprawdę, bo, bo wyjście z Korwina z Konfederacji, właściwie wyrzucenie go, no ale też wyjście z partii Nowa Nadzieja na pewno można nazwać rozłamem. Co sądzisz o działalności pastora Chojeckiego? Pyta Andrzej Piękoś. No tej działalności nie śledzę. Jest to działalność taka powiedzmy ewangelizująca, ale rozmawiałem tutaj z pastorem protestanckim, teologiem protestanckim i on bardzo skrytykował działania Chojeckiego. Mówił, że no jednak działalność religijna nie powinna być oparta na tak dużej dozie wysyłanych w eter negatywnych emocji, więc no ja się przychylam do tej, do tego stanowiska. Kiedyś z nimi miałem dosyć dużą dramę, znaczy może dramę, bardziej w takim sensie, że ich krytykowałem. Jeszcze to były czasy Mariana Kowalskiego, kiedy z kolei oni tam też jechali nieźle po bandzie. Taką ciekawostką się podzielę, że ja kiedyś byłem w siedzibie Idź Pod Prąd. Kiedy byłem w Lublinie, pojechałem tam z moją ówczesną dziewczyną w dwa tysiące dziewiętnastym roku i spotkaliśmy się z Brunonem Różyckim. Nie wiem, co teraz się z nim dzieje, on też trochę ucichł i no tak idziemy sobie tam na mieście i padł pomysł, słuchajcie, tu jest siedziba Idź Pod Prąd, dawajcie wchodzimy. No i trochę tam po chwili namysłu weszliśmy i tam się nawet przywitaliśmy z ludźmi. Zobaczyłem, że oni tam mają po prostu no wręcz taki no, dom, tak? Tam ludzie mieszkali, pralki jakieś, lodówki i tak dalej, dużo gadżetów ich i tak zrobiliśmy rekonesans. To się, trochę się czułem, jakbym był w jakichś tajnych służb, służbach. Tomasz Gontarz. Z informacji, do których ja dotarłem, wynika, że Paweł Chojecki jest prywatnie ateistą. No muszę powiedzieć, że zaskoczyłoby mnie to. Nie daję wiary za bardzo w jednak te doniesienia. Przepraszam, Tomku, ale wydaje mi się, że no, nie wiem, chociaż no, może tutaj moja wiara w ludzi jest zbyt wysoka, bo bycie ateistą i jednocześnie tworzenie takiego ruchu opartego na religii i zarabianie też na tym ruchu, to by było jakimś strasznym cynizmem, aczkolwiek są ludzie też i na skrajnej prawicy, którzy nie wierzą w to, co mówią, którzy po prostu już mają jakieś wygodne stanowisko. Myślę, że takim człowiekiem może być Konrad Berkowicz. Zobaczcie, że Konrad Berkowicz praktycznie nie staje w obronie Korwina. On tam twierdzi, że zakulisowo coś działa. No może i działa, może jakąś, jakąś większość w tej partii Nowa Nadzieja chce uzyskać na Radzie Krajowej. Zobaczymy, czy za swoim mentorem się wstawi. No, ale wydaje mi się, że Konrad Berkowicz, no nie wiem, czy on wierzy w to wszystko, co tam mówi Korwin. Być może już przestał w to wierzyć, ale po prostu mówi to dlatego, że to jest jego sposób na życie. Jest kilka osób, które są o to posądzane, między innymi Jacek Wilk, że no Jacek Wilk, który jest prywatnie spoko gościem, po prostu pisze rzeczy takie, jakie pisze, żeby, żeby sobie nabić, powiedzmy, followersów i w tym środowisku, jak jesteś, to no siłą rzeczy jesteś trochę niewolnikiem widowni i jeżeli będziesz pisał poza schematem, jeżeli będziesz jakieś rzeczy pisał, które nie wpisują się w ten schemat skrajnie prawicowy, to albo w tym lepszym przypadku będziesz miał mało widzów, albo się w tym gorszym przypadku się przeciwko tobie odwrócą. Więc no, jest sporo takich ludzi, których mógłbym posądzić o to, że oni no, nie za bardzo już wierzą w to, co mówią, ale że no, mają pozycję w tym środowisku, zarabiają kasę, to może być wygodny sposób na życie, no to po prostu w tym już tkwią. Karol Wilkosz pisze: Chojecki ma potencjał, ciekawa persona na scenie politycznej i religii. Wipler w żadne idee, konserwatyzm, religię czy liberalizm na pewno nie wierzy. Też mi się tak wydaje, że właśnie Wipler jest takim człowiekiem, który, zwłaszcza Wipler, tutaj naczelny przykład, który po prostu no, jest oportunistą. Czyli co tam akurat się opłaca wierzyć, w co tam opłaca się wierzyć, to wierzy. Na pewno ma jakiś tam konserwatywny, konserwatywny background, ale to jest bardzo luźny ten background i myślę, że w życiu, znaczy myślę, wiem, że w życiu tak za bardzo tego nie przestrzega. Jakie są twoje relacje z Patlewiczem? Jaka jest szansa na rozmowę? No niestety tutaj relacje, <laughs> relacje już nie istnieją, bo po mojej rozmowie u Sławka Kamikadze, gdzie trochę spuściłem, rzuciłem bombę atomową, to Radek Patlewicz się obraził, tam go skrytykowałem dosyć ostro i na tę chwilę nie mam z nim kontaktu. Zresztą nie chciałbym mieć, bo no to, co on wyprawia, co oni wyprawiają na tej Magna Polonii, to jest po prostu jeden, jedno wielkie antysemickie szczucie. Ja rozumiem krytykę polityki Izraela i tak dalej, można to, na to różnie patrzeć, ale twierdzenie, że ta cała sytuacja, która teraz jest, jest sprowokowana przez Izrael, bo tak można na Magna Polonia wyczytać tego rodzaju sugestie, że jest to sprowokowane przez Izrael po to, żeby Żydzi osiedlili, żeby była operacja Most dwa. Operacja Most polegała na przewiezieniu, tak, na, no, na no przewiezieniu, możemy tak powiedzieć, po prostu na emigracji Żydów rosyjskich z obszaru byłego Związku Radzieckiego do Izraela, ale tu ma być operacja Most dwa, czyli Żydzi do Polski mają przyjechać i no, suflowanie takich teorii, no to jest szuria ostra, także Patlewicz swojego czasu miał duże zasługi w zwalczaniu szurii, bo on bardzo dobrze wyjaśnił Potockiego, tego mu nikt nie odbierze, chociażby Potockiego, ale i innych. No ale niestety z tym swoim antysemityzmem razem z Przemkiem Holocherem to po prostu jadą absolutnie po bandzie. Więc tak bym to widział. No słuchajcie, także krótki mój taki tutaj komunikat, żeby nie zostawiać was z niczym po tym wywiadzie, który, jak powiedziałem, z przyczyn powiedzmy to technicznych nie nadawał się do publikacji, ale będą następne wywiady, będą następne programy i no i śledźcie mój kanał, zapraszam do Patronite, tutaj może do, do, Korala, do, przepraszam, do Karola zaraz napiszę i jak będzie miał czas, to się umówimy też na jakiś wywiad na tematy polityczne, bo dzieje się dużo i, i na pewno nie można się tylko do tego środowiska konfederackiego, które jest bez znaczenia na tę chwilę, ograniczyć. Także pozdrawiam Was wszystkich, życzę miłego dnia, miłego, znaczy miłego wieczoru i już jutro następne programy. Przyjrzymy się, co tam Korwin u Jaruzelskiej powiedział. Myślę, że to jest no, interesujące, choć tak jak powiedziałem, trochę z bólem serca o tym mówię, bo chciałbym już trochę od tego środowiska odpocząć, bo jest to w zasadzie, powiem Wam, toksyczne. Śledzenie tego uważam, że jest w jakiejś mierze toksyczne, zwłaszcza odczuwa się to, jeżeli człowiek wie, że po prostu to środowisko jest oderwane od rzeczywistości, bo kiedy jednak byłem w tym środowisku i te poglądy, chociaż też w, w bardzo szybkim momencie właściwie ja przestałem, pamiętam, oglądać wszelkie wypowiedzi tam Michalkiewicza, Korwina, no Korwin ciągle to samo, Michalkiewicz to samo, Brauna też już mi się nie chciało słuchać i jakby czułem się taki wypalony, że już te schematy ideologiczne przyjąłem, które były do przyjęcia i uważam, że, znaczy wiem, że to mnie wyjaławiało in, intelektualnie, więc, więc myślę, że nawet na osoby, które z ufnością, z aprobatą tego rodzaju treści konsumują, to i tak działa negatywnie, no i czasem widzimy w internecie tego skutek w postaci różnych komentarzy, różnych hejtów, no ale nie ma co się przejmować. Także krótka tutaj transmisja z mojej strony. Pozdrawiam Was wszystkich, miłego wieczorku i widzimy się jutro na kanale.